Cześć, jestem Wiktoria, witam Was w pierwszej części mojego podcastu. Kiedy 2 lata temu zakładałam bloga Dzienniczki schizofreniczki, nie sądziłam, że pewnego dnia zacznę nagrywać i że usłyszycie mój głos, który mam nadzieję przypadnie Wam do gustu. Jak się zapewne domyślacie po mojej nazwie, będę mówiła głównie o mojej przygodzie ze schizofrenią, o sposobach pomagających radzić sobie z jej objawami, jak wygląda moje codzienne życie, jak wyglądało moje życie przed diagnozą i jak zostałam zdiagnozowana, a także o książkach i filmach z nią związanych. Jednak schizofrenia nie będzie jedyną chorobą, o której opowiem. Z mojego podcastu dowiecie się też, jak wygląda życie z depresją oraz przepukliną żołądkową zakończoną operacją, jak radzę sobie z atakami paniki, czy dyskalkulia jest wymysłem leniwych czy realną chorobą. O wszystkim będę mówić z perspektywy pacjenta, zwyczajnej osoby, niczym nie różniącej się od Ciebie. Od dawna chciałam stworzyć taki mały kącik dla pacjentów i osób, które chcą się dowiedzieć więcej, ponieważ wiem, że o wielu z moich chorób większość z Was nawet nigdy nie słyszała i ciężko jest coś na ich temat znaleźć, czy to w książkach, czy internecie. Na szczęście technologia idzie do przodu i zgłębiamy nową wiedzę, dzięki której być może w niedalekiej przyszłości można będzie wyleczyć choroby dziś uznawane za nieuleczalne. Ciężko mi będzie dzielić się prywatnymi szczegółami ze swojego życia, ale chcę to zrobić dla siebie w ramach terapii i dla każdego z Was, kto przechodzi przez to samo lub jest w podobnej sytuacji. Bądźmy dla siebie wsparciem. Mam nadzieję, że zarówno mój blog, jak i podcasty będą dla Ciebie interesujące i pomogą Ci przetrwać ciężkie chwile. Na dzisiaj to wszystko. Chciałam się tylko przedstawić i krótko wyjaśnić, co będziecie mogli znaleźć w następnych podcastach. Życzę Wam miłego dnia i mam nadzieję do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!